Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo na czytanie na pełnię księżyca w Wodniku. Tak, pełnia księżyca, moi drodzy, na tą najbliższą pełnię księżyca, czyli 1 sierpnia ona ma być, tak? I będziecie mieli do wyboru trzy karty. Zobaczymy sobie, jakie tutaj zmiany idą. I będzie tak, numer 1, numer 2 i numer 3. Niech tak będzie. Sobie tutaj kartę odłożę. 1, 2 i 3. Dokonajcie wyboru. Dobrze. Odkładam 3, odkładam 2 i dla wszystkich osób, które wybrały kartę numer 1. Jaka ta pełnia, ten czas pełni będzie dla Ciebie? Bardzo owocny czas. Dlaczego? Ponieważ paź monet, przepraszam, mówi o tym, że to będzie bardzo owocny czas pod względem zawodowo-finansowym. To będzie bardzo owocny czas pod względem zdobywania wiedzy, poszerzania wiedzy, zapisywania się na różne kursy, szkolenia, webinary. Być może to będzie bardzo dobry czas do tego, żeby zdawać jakieś egzaminy, jeżeli gdzieś macie takową właśnie sytuację. To jest też dobry czas do dokonania wyboru, jeżeli chodzi o naukę, studia, doszkalanie się, dokształcanie, tak? Bardzo owocny czas pod względem nauki i spraw materialnych, tych zawodowo-finansowych. A teraz zobaczymy sobie króciutki przekaz dla Was, jaki ten czas pełni będzie dla Was, dla osób, które wybrały numer 1. O, dwie karty, no dobrze, to niech będą. I co tutaj mogę Wam, moi drodzy, powiedzieć? Przede wszystkim karty pokazują, że ruch, aktywność, dynamika, branie spraw w swoje ręce tutaj będzie miało kluczowe dla Was znaczenie. Będziecie, moi drodzy, odchodzić od pewnych konfliktów wewnętrznych, od takiego poczucia bycia nie w zgodzie z czymś. Coś Wam do tej pory może nie odpowiadać, z czymś się nie zgadzacie. Tutaj karty pokazują, ktoś w Waszym otoczeniu może być taką iskrą zapalną do negatywnych energii, do niskich wibracji, do poczucia jakiejś klęski życiowej. Ktoś w Waszym otoczeniu może być osobą, która ciągle wszczyna jakieś awantury, nieporozumienia, złości, tworzy jakąś taką otoczkę zazdrości, zawiści. Karty mi pokazują, że czas tej pełni dla Was, moje cudowne osoby, które wybraliście kartę numer 1, Że czas tej pełni dla Was jest czasem oczyszczania, odcinania, uwalniania się od tego, co jest toksyczne, od tego, co jest trudne, od tego, co jest negatywne, uwalniania się od toksycznych osób, zaprzestania jakiejś znajomości, relacji z kimś, z kim już nie jest Ci po drodze. Stawiasz bardzo mocno na siebie. Jeżeli tkwisz w jakiejś relacji, czy w romansie, czy w przyjaźni, która zaburza Twoją przestrzeń, która powoduje w Tobie konflikt, bo to nie jest zgodne z Tobą, bo czujesz, że to tak nie powinno funkcjonować, to karty mi pokazują, że dokonują się tutaj zmiany. Zmiany w Tobie, z czegoś odchodzisz, coś odcinasz, zmieniasz w ogóle schematy funkcjonowania, zmieniasz priorytety i tutaj karty mi pokazują, że bardzo mocno stawiasz na siebie. Karta Słońca na wyniku, rezultacie jest taką informacją dla Ciebie mówiącą o tym, droga jedyneczko, że, a mianowicie zawierasz przymierze z przeszłością i otwierasz się na nowe, w energii sukcesu, radości, nowe przedsięwzięcia, nowe pomysły, ogromny, wielki, nowy apetyt tutaj na życie przed Tobą jest, ogromny tutaj apetyt na zmiany, jeżeli chodzi o to właśnie życie. Myślę, że takie ogromne poczucie szczęścia, jakiś tutaj do Ciebie sukces idzie. Jeżeli tutaj w energii zdrowia było coś nie tak, jakieś zmagałaś czy zmagałeś się z jakimiś problemami zdrowotnymi, z jakimś przeziębieniem, bądź ktoś w Twoim otoczeniu, kto wymagał od Ciebie troski, czuł się gorzej, trzeba było się kimś opiekować, czy samym sobą, to Twoje zdrowie było wymagające, to tutaj mi się pokazuje uzdrowienie, poprawa samopoczucia, ale też wiele spełnionych marzeń i jakiś nowy etap w Twoim życiu. Nowy etap, tak. Koniec już z tym takim życiem przeszłością, koniec już z tkwieniem w jakiejś toksycznej relacji, czy samej ze sobą, czy z kimś i koniec już z tym takim pozwalaniem na to, że ta przeszłość Ciebie prześladuje, że te demony przeszłości gdzieś Ci towarzyszą. Nie, jest w Tobie wypowiedzenie z czegoś, odejście z czegoś, uwolnienie się z czegoś, co jest trudne, co może być toksyczne. Poszukujesz wolności, poszukujesz nowego miejsca dla siebie i ostatecznie uwalniasz się od przeszłości. I tego Tobie życzę. Dziękuję bardzo. Dwójeczki, jaka ta pełnia dla Was będzie? Proszę bardzo. Pracowita. Owocna i pracowita, podobnie jak u jedyneczek. Przede wszystkim ósemka monet mówi o tym, że czas tej pełni jest takim czasem dla Ciebie, że czas najwyższy wziąć sprawy w swoje ręce i iść naprzód. Dzięki swojej pracy, być może ciężkiej pracy, ale zaangażowaniu, byciu systematycznym, Takim realnie stąpającym po ziemi w tu i teraz, możesz osiągnąć jakiś sukces. Jeżeli chcesz zmienić pracę, to jak najbardziej to jest ten czas o tym, żeby wziąć sprawy w swoje ręce, żeby przejść być może na samozatrudnienie albo tutaj na jakieś, właśnie na coś innego, tak? To jest też energia mówiąca o tym, jeżeli jesteś osobą bezrobotną, to jest jak najbardziej odpowiedni czas do tego, żeby się wykazać w temacie zarabiania. Ale moi drodzy, przede wszystkim czas tej pełni jest dla Ciebie, bez względu na to, czy pracujesz, czy nie. To jest czas bardzo dobry do tego, żeby stawiać na siebie, żeby poszerzać swoje horyzonty, żeby wyznaczać sobie nowe cele i możliwości i być w tym wszystkim zaangażowanym. Tak się tutaj pokazuje. A teraz zobaczymy sobie z kart Tarota, co tutaj będzie się zadziewać w Twoim życiu właśnie od czasu tej pełni. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. No widzisz, bardzo ładnie, bardzo pięknie. Wchodzisz z taką energią, ja bym tu powiedziała, ogromnej mądrości życiowej, ogromnego doświadczenia. Zdobyłeś już gdzieś tą wiedzę i idziesz po nowe, idziesz po więcej, chcesz czegoś więcej. Możesz być osobą, która może korzystać z jakiejś terapii, słuchasz może jakiegoś mentora, coacha, masz nauczyciela, a być może jesteś na etapie doszkalania się w czymś i to właśnie jest ten moment. Być może jesteś właśnie na etapie zdobywania wiedzy i to jest ten moment do tego, żeby ruszać naprzód. Karty mi pokazują, że bardzo owocny ten czas się zapowiada, bo widzisz na wyniku, rezultacie i to, co nieuniknione, masz kartę trójki denarów, czyli tutaj duże szanse zawodowe, możliwe zdobycie pracy, wejście na wyższy poziom w pracy, awansowanie, większe zarobki finansowe, wykazanie się w kwestii zawodowo-finansowej, jak najbardziej. Tu przypływ jakiejś gotówki mi się przy Tobie pokazuje. Być może ciężko zarobionej, bo włożyłeś w to swój własny wkład, ale to jest owocne, to jest piękne. Karty mi pokazują, że bardzo dobry czas do rozwoju, do zdobywania tych wyznaczonych celów przez Ciebie. To jest bardzo dobry czas do tego, żeby inwestować w siebie. To jest dobry czas do tego, żeby w końcu podjąć tą decyzję, opowiedzieć się, co chcesz robić, co wybierasz, nad czym się skupiasz, jakie decyzje zaważyły na Twoim dalszym losie, tak? Tutaj ja mam takie wrażenie, że czeka Ciebie ogromny sukces. Jesteś w energii zwycięzcy, bo Rydwan o tym mówi. Nowy etap w życiu Ciebie czeka. Pokonujesz te trudności życiowe. Otrzymujesz to, o co prosiłaś, prosiłeś, tą pomoc, Czy ten awans, czy te dobre słowo, czy cokolwiek. Tutaj jest energia awansu. To jest energia awansu. Ktoś Cię może w końcu docenić. To mogą być też jakieś zmiany na płaszczyźnie mieszkaniowej, bo zmienia się praca, jakieś wyjazdy służbowe, tak? To może być też kupno-sprzedaż, zainwestowanie w coś, co Ci się marzy, kupno-sprzedaż nowego pojazdu, nieruchomości i tak dalej. Ja myślę, że koniec z jakimiś takimi problemami, koniec z jakimiś takimi zastojami, tak? Jedyne, czego mogłabym się czepić, to zwróć uwagę na to, żeby być osobą bardziej cierpliwą, pracuj nad tymi emocjami, bo gdzieś możesz być osobą, która jest wystawiana od jakiegoś czasu na próbę i tutaj no, z tymi emocjami to może być różnie, tak? Więc tutaj temu się przyjrzyj. A poza tym to uważam, że bardzo, bardzo, naprawdę bardzo owocny ten czas tutaj, mój drogi, moja droga, Tobie się zapowiada. Tak się pokazuje. Chciałabym jeszcze dodać, że jeżeli chciałbyś, chciałabyś przejść na takie swoje własne samozatrudnienie, to karty mówią, że to jest dobry czas, żeby zapoczątkować to w czasie tej pełni, tak? Żeby dać sobie na czas. Ja nie mówię dziś, jutro, bo tutaj karty mówią daj sobie na czas, rób to małymi krokami, ale jak najbardziej to jest dobry moment do tego, żeby właśnie w takie energie wejść, moi drodzy. Tyle jeżeli chodzi ode mnie. Dla Was pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję. I trójeczki, jaki tutaj czas tej pełni się u Was zapowiada. Fajnie. Dużo się będzie u Was dziać. Ósemka buław jest kartą mówiącą o tym, że wiele tutaj się będzie dziać, wiele wiadomości będzie do Was przychodzić, tak? To jest dobry czas do tego, żeby się wyrażać, żeby się komunikować, żeby mówić o swoich potrzebach, planach, zamiarach, żeby przyjmować inicjatywę w swoim życiu. To jest dobry czas do tego, jeżeli chcesz wysłać jakieś ważne pismo gdzieś, złożyć swoje CV o pracę, o jakieś nowe stanowisko, czy złożyć jakieś ważne dokumenty, to jest właśnie ten czas do tego, że ta komunikacja będzie bardzo płynna, szybka i dużo się będzie w Twoim życiu dziać. To jest też dobry czas do tego, żeby coś w sobie zapoczątkować, żeby wdrożyć jakieś działania i się tego trzymać i wyznaczać sobie te cele i iść właśnie w tym nowym kierunku. Zwracaj uwagę na wiadomości, informacje, na komunikowanie się, na odczucia innych. Mów też, wyrażaj się jasno, czego ty oczekujesz od otoczenia i tak dalej. Bardzo ładnie się tutaj pokazuje, moi drodzy, naprawdę. Jeszcze przyszło mi, <clears throat> przepraszam, <clears throat> jeszcze przyszło mi właśnie na myśl, że karta ósemki buław jest też bardzo często energią mówiącą o tym, że to jest dobry czas do manifestowania, do kreowania, tak? <clears throat> Dobrze, i jaki ten czas pełni będzie? <clears throat> Dla Was, dla osób, które wybrały kartę numer 3. Fajny czas, bo karty mi pokazują, że jesteście czymś bardzo mocno już zmęczeni, tacy zrezygnowani, przemęczeni. Tutaj mogą w trudnościach być sprawy zawodowo-finansowe, tutaj może w trudnościach być takie odczucie, poczucie tej stabilizacji życiowej. I karty pokazują, że czekają Was duże zmiany. Przepiękna energia jest ogromnych zmian. Jesteście czymś zmęczeni i karty mówią: nie poddawaj się, afirmuj, działaj, przejmuj inicjatywę. Niech ta energia będzie ciągle w ruchu u Ciebie. Zwracaj uwagę na informacje, jeżeli faktycznie starasz się o pracę, rozsyłasz swoje CV, wysyłasz maile, wiadomości, listy, sprawdzaj, czy to wszystko wyszło, czy to się gdzieś nie odłożyło w jakimś koszu, w spamie, w innych folderach, tak? Bo tutaj z jednej strony jest bardzo dobra komunikatywność, ruch i działanie, ale z drugiej strony tutaj troszeczkę jest to w trudnościach, więc zwracaj uwagę, jeżeli faktycznie posługujesz się internetem, telefonem, zwracaj uwagę na te foldery inne i spamy, a poza tym to karty mówią, że jesteś teraz osobą, która jest w tu i teraz, która już gdzieś nie żyje przeszłością, która skupia się na teraz i chce budować takie silne, mocne fundamenty do tego, żeby ta przyszłość była bardzo fajna, taka pewna, silna, mocna. I to jest piękne, i to jest cudowne i to mi się bardzo mocno u Ciebie podoba. Bardzo tutaj dużo zmian jest przy Tobie i przede wszystkim karty mi tutaj pokazują, że stawiaj na komunikowanie się, stawiaj na rozmowy, bądź taką osobą bardzo umiejętnie prowadzącą rozmowę. Jeżeli będziesz przeprowadzać jakąś ważną rozmowę w czasie tej pełni właśnie, od której będzie zależeć Twój los, jestem albo nie jestem, tak? Tutaj też jest dobry moment do tego, żeby wiedzę swoją poszerzać, być może skorzystać z jakiegoś online kursu, szkolenia, jakiejś umiejętności zdobycia na tej zasadzie, tak? Karty mi też pokazują, że otwarte rozmowy są na plus. Taka zachęta do Ciebie idzie, żebyś opierała się w jakichkolwiek rozmowach, dyskusjach o swoje argumenty, żebyś była osobą bardzo obiektywną, żebyś też również była osobą otwartą i zrozumiałą na postawę innych, na zachowania innych. I tutaj może się wiele wyjaśnić w Twojej sytuacji życiowej. Tutaj dużo szczerości mi też się pokazuje, tak? To, co było zakryte, to, co było gdzieś tam przed Tobą ukryte, to, co było pewnymi rodzaju plotkami, dezinformacjami. Dużo informacji do Ciebie płynie, dużo się odkrywa.
Tak, i bardzo tutaj powiedziałabym, no los zaczyna Ci sprzyjać, los tutaj zaczyna się do Ciebie bardzo mocno uśmiechać. Tutaj warto by było skorzystać z jakichś takich, nie wiem, konkursów, być może puścić sobie jakąś zdrapkę, czytać wszystko to, gdzie można coś tam wygrać, dostać, otrzymać, bo tutaj takie zdarzenia losowe, takie pozytywne informacje, coś od losu, coś od wszechświata idzie do Ciebie, ale przede wszystkim ja mam wrażenie, jeszcze tak właśnie patrząc na tą kartę koła fortuny, że czeka Ciebie jakiś nowy początek. To jest początek nowego etapu w Twoim życiu. Tu są zmiany, one są z przeznaczenia, one są nieuniknione, tak? I warto by było, żebyś poddała się tym zmianom, czegokolwiek one dotyczą, bo i zaakceptowała to, bo to naprawdę daje Ci ogrom nowych szans i możliwości. Los do Ciebie się uśmiecha bardzo mocno. Jeżeli gdzieś do tej pory w tym życiu właśnie towarzyszyło Ci takie poczucie, że jesteś ciągle na tej pozycji przegranej, jesteś ciągle w tej energii straty, fatalizm życia Cię dotyka, rezygnujesz z czegoś, wątpisz, ktoś Cię ciągle okrada z jakiejś, nie wiem, energii Twojej, z Twojej przestrzeni, z Twojego takiego wysokich wibracji, to to się będzie kończyć, karty pokazują. Naprawdę bardzo ładny i owocny czas i trzymam mocno kciuki za te zmiany. Bądźcie wytrwali, bądźcie cierpliwi, a będzie wszystko się po Waszej myśli układać. Pozdrawiam serdecznie.